Siema, witam was bardzo serdecznie, priwiet. No co, zagramy w nową serię Hades. Zobaczymy, na czym ta gra polega. Ogólnie słyszałem bardzo fajne opinie są na temat tej gry, więc zobaczymy po prostu, jak się będzie w nią grało. Tryb boski. Super, myślę, że troszkę sobie ściszymy. Żeby tutaj nie przeszkadzało aż tak. No i co? Lecimy z tematem. Sam jestem ciekawy tej gry, bo wiem, że ona nowa wyszła.
Few tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share.
Tylko tyle, że niestety gra chyba jest po angielsku, lektor, a jeżeli chodzi o same napisy, to na szczęście są po polsku, więc
I, however, mean to tell you such a tale. Listen carefully.
Goodbye, Father.
zobaczymy, co to będzie, nie?
To hell with this place.
Dobra. Jestem też ciekawy, jak tu będzie działały zapisy, żebyście też nie mieli długich odcinków. Wiem, że nie lubicie, jak są na pewno długie odcinki czegoś, bo widzę już jakiegoś bossa.
I'm leaving. Try and stop me.
No to taki boss, że wcale nie był boss, ale widzę, że już ich więcej jest. Taki trochę a la Diablo. Widzę, że tu jacyś mini przeciwnicy są.
Back to dust.
Oj, coś do mnie strzelało. Taki grid trochę, nie?
There she is.
O, coś jeszcze dostaliśmy?
It's got to be her. Then here goes nothing.
No cóż, raz.
<clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Hadesa. Olimp, przyjmuję tę wiadomość.
Hail, noble cousin. Now, let's get you from that miserable place.
Witam cię, szlachetny kuzynie.
I'll see that all of us upon Olympus do our part, beginning here with me.
Się z tego nędznego miejsca. Dopilnuję, byśmy wszyscy na Olimpie mieli. A zresztą dajcie znać, czy chcecie, żebym wam to czytał, czy po prostu będziecie tylko to czytali, a ja będę chwilę wam zostawiał na Na przeczytanie. I co my tu mamy? Boskie uderzenie. Strzał falangi. Boski odskok. A weźmy do ataku, na razie dajmy.
I know you can't hear me all the way where you are, goddess, but thank you.
Ale jeżeli chodzi o samą grafikę tutaj, no to nie powiem, jest ładna.
Come on!
Chodźcie. Spoko jest gra. O, ja mogę tę kulę odbijać. Ciekawa opcja. No i nawet większe obrażenia za to dostają.
You're finished.
A zabierzemy ten klucz.
Wonder where I can use this.
To wygląda, tu jest ten menu. Jestem ciekawy, czy coś te słupki dają, czy nie. Fajnie, świecy mogę zgasić. Idziemy najpierw tutaj.
Lance!
Jeszcze nie wiem do końca, jak tutaj się leczy. O kurczę, ale mnie tu trafił. O, i coś dostałem.
A palm of power.
Zwiększa mi się atak.
They must have lots of these upon Olympus. I'm hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Aha, strzałkami też mogę kierować, więc nie będzie żadnego problemu. Zastanawiam się tylko, jak sobie dodać życie. Chyba nie mogę, mi się zdaje. A tam jeszcze są. Dobra, łatwo. Oj. Może 13 HP mi zostało.
Right there.
Nie no, nie chce mi się wierzyć, że tu żadnego życia nie ma.
Bo jednak 13 to jest bardzo mało. Ale każe mi iść dalej. Więc nie wiem, czy to wszystko na jednym życiu.
They're armored.
Nie ma tu życia. O kurczę, 5 HP. I zginąłem. Nie ma ucieczki. No, szczerze myślałem, że ta gra jest trochę łatwiejsza.
<sighs> Damn it. I'm home. Oh, really?
What?
Welcome to the House of Hades, where... Wait, I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Some of us more than others.
Nic nie ma. A, nawet miecza nie mam jeszcze.
That won't work here.
Back already? Stupid boy. I told you nobody gets out of here, whether alive or dead.
Co mnie obrażasz?
So how is your wanton?
Sam Hades.
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface. Go. See.
Dobra.
If I sit down, I won't want to get back up.
What is it now?
There's a good boy.
O, głaszczemy tego.
I grow nauseous merely listening to this.
Jak one się nazywały te? Cerbery? Chyba tak. Ale nie jestem pewny, więc w komentarzu możecie napisać, jak one się dokładnie nazywają.
Infernal watchdog Cerberus regards the underworld mixed emotions, from purest joy to deepest melancholy.
No, Cerber, dobrze mówiłem. Bardzo przyjaźnie wyglądają.
You watch over things for me, won't you, boy? You know I'd take you if I could.
Niby Cerber, niby piesek, już nie wiadomo.
You've returned. Good to see you, lad, despite the circumstances.
Achilles.
Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
And fear is for the weak. Take care, Achilles.
Co my tu mamy?
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home not just to him, but to his willful progeny.
You know I can hear you, old man.
Tu nic nie ma, nie ma. Dobra.
Hello?
Co tam?
You have come home. Do not despair, child. Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time.
Wcielenie nocy.
You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact. I know you took a considerable risk in reaching out.
A jestem księciem podziemi.
The risk is not to me. I expected the Olympians would involve themselves in this eventually. Reveal to them no more than they already know. Are we understood?
Yes, we are.
Dobra.
Then go.
Lecimy do świata znowu.
Hey, room, I'm back.
A to mój pokój.
The bedchambers of Prince Zagreus lie in a perpetual state of utter disarray, despite his lord and master of the house repeatedly insisting that he pick everything up.
Bardzo sympatyczny.
Oh, come on, it's not that bad, is it?
Coś tu ciekawego jest do zebrania? Nie no, odpoczywać nie będziemy. Chyba że odpoczynek to jest taki... To powiedzieć...
Night and darkness guide me.
Autozapis? Czy nie autozapis, tylko ogólnie zapis?
Nyx's power.
Dobra, lecimy tu. Zobaczymy, co tu będzie dalej.
Okay.
Nie stać mnie na inne, to muszę wziąć dom. Tak?
I need more chthonic keys for this. Nothing here yet.
O, nie. Czemu tej broni nie mogę wziąć? Aha, już mam swoją. Użyj klucza, żeby odblokować broń.
There we go.
I mamy łuk.
Polar Heart, the Heart Seeker. Let's deal some death. What the?
O, spoko.
I can do this. I can escape from the courtyard back there.
To jest spoko.
First get past the wretched shades of Tartarus. Easier said than done. And doubtless I'll be running into Meg. The River of Flame ought to be just beyond. Find a way up to Elysium from there, and after that... All right, let's give it another shot.
A chyba nie mogę tędy iść.
Real nice.
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already. I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
I don't remember having you on pay.
<laughs> Oh, I'm not about to rat my sources, pal. Just try and beat it out of me.
If you insist.
Oh, yeah, that's it.
Aha, tak trzeba było.
Whoops.
Ups, nie chciałem.
<laughs> Bet I got you pretty good. Whoa.
Ponad za 60 mogę. A tam było coś ucieknij. Więc zobaczymy, gdzie to poprowadzi.
Again.
Oczywiście wrócę do tego samego świata, tylko tyle, że...
Is this really him? Okay. And then
Greetings there, young man.
O, jeszcze Zeus.
Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time. You'll have a better home where you belong, here on Olympus. And to help you on your journey, have my blessing.
Dobra, i tak, uderzenie od pioruna, elektryczny strzał i grzmiący odskok. Pójdziemy w to.
Lord Uncle Zeus lending his support. Never thought I'd see the day. Or night. Whenever.
Wow! Ładnie poleciałem z tematem.
Witches. More.
Dobra, jest.
The underworld's power.
Dobra, jest. Mamy to. Lecimy do kolejnego etapu.
Oj. Nie tak miało wyglądać. Nie, trochę poekspić trzeba i myślę, że
Crashing it's Uncle number 2. It's got to be.
ogarnie się tą grę.
Ahoy there, little Hades. You recognize your uncle, do you not?
Poseidon.
We've a lot of catching up to do, but first things first. You get yourself out of that dour underworld. As for me, I'll see if I can stir things up a bit to cover your advance.
To dostaniemy się może jakoś. Losowy zestaw. Odskok zadaje obrażenia obszarowe i odpycha wrogów. I atak zadaje dodatkowe obrażenie i odpycha wrogów. A to widzę, że chyba mi się zdaje, że to jakaś specjalna moc.
Looks like I caught a big one. The power of the sea should be of help.
No i później może się przyda do jakiejś lepszej broni. A lecimy dalej. A, nice, udało się. Olu, lecimy z tematem. Już zacząłem ogarniać tą grę trochę. Ładnie. Ładnie sobie poradziliśmy. A co, wy nie wybuchacie? Dobra. Pięknie załatwione.
<laughs> Scholomance. Coin from the dead.
Dobra, lecimy dalej, gdzie nas poniesie wiatr, nie?
Each exit has its own reward.
Tu czy tu? Dobra, tu pójdziemy.
Szczerze to nawet nie zwróciłem uwagi, na jakim poziomie gram. Chyba że tu nie ma poziomu.
Hear me on my authority.
Dobra, burza z piorunami. Jeśli wykonasz odskok za moment przed... Trafisz. Weźmy to. Dalsze idziemy. Ole wyskoczył do mnie gruby. Dobry ten gruby. Bardzo dużo życia mi zjadł.
They absorbed my blow.
Oj, zaraz zginę. Uciekaj, uciekaj. Już zabity.
Nothing left here.
Zastanawiam się jak...
They got me. No way to patch up.
Chyba że to polega na takiej zasadzie, że po prostu kiedy on zginie, to ten.
Got to keep going.
To wtedy wraca do bazy, nie?
Let me see.
Widzę, że ani żadnego zapisu, ani nic. Gdzie dalej zajdziesz, to wtedy zajdziesz.
That's the farthest I've come.
Dobra, to przejdziemy w takim razie jeszcze to jedno pomieszczenie.
But I hear the river. Charon's shop. That's better. Cheers, mate.
I see the building of the...
Ulepszymy go troszeczkę.
All right, Lord Zeus.
Charon. Ksowy przewodnik.
Why, good to see you, Charon, mate. Just minding my own business, taking in the sights, and sure is awfully convenient to be running into you like this. I had all this coin I wanted to get rid of.
The infernal wares of the Stygian boatman Charon lie sprawled about, available for sale to whomever would be willing to quench the boatman's great thirst for riches.
That would be me.
Dobra. Nic nie mogę zrobić, rozumiem, tak? Niby życie jest, ale... No mówię, jestem ciekawy, na jakiej zasadzie to będzie wyglądało, że jak wyjdę, czy po prostu to się nie zapisze?
Wretches.
Kurczę. Nie chcę się nadziać. Ale tu fajnie można skillować to. Ten gruby jest denerwujący. Spoko. Także jeżeli chodzi o samą trudność gry, to jest spoko. Raz zginęliśmy, bo no nie wiedzieliśmy za bardzo, co mamy robić. Ale teraz już widzę tak po trochę, po trochę. Ewentualnie bym musiał poszperać, gdzie się dokładnie kończy, bo gdzie się zapisuje. Tu ładnie ich załatwiliśmy. Bo nie pokazuje mi właśnie dokładnie, gdzie ona się zapisuje. Oj, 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 oj. Dobrze.
Stay dead.
Uciekajmy stąd.
Trafiliśmy.
A chthonic key.
Mamy klucz. Dobra, jeszcze dodamy życie. To już będzie nasz ostatni ten. I zobaczymy, czy nam się zapisze. Jak nie, to po prostu tą grę będę dawał wam na live'a. Bo jeżeli mamy tak grindować w sumie i ginąć bez zapisu, tylko z zasobami, no to ciężko, nie? Kolejny. No i mogę tego nie przeżyć.
A centaur heart.
Ale to mało brakowało. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie Hadesa. Dajcie znać, czy wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Elo!